Po 12 latach pracy w korporacji przyszedł czas na realizację marzeń i zbudowaliśmy osadę z drewna nad naszym Bałtykiem. Drewno jest bardzo zmysłowym materiałem, pachnie, jest przyjemne w dotyku. Nasi goście cenią sobie wypoczynek w naturalnych i komfortowych warunkach. Tutaj mogą złapać oddech. Ale najbardziej lubię, jak dzieci biegają, piszczą z radości, że mogą bawić się na świeżym powietrzu.
Tutaj nad morzem panują szczególne warunki atmosferyczne. Silne zasolenie, bardzo mocne wiatry. Wszystko to powoduje, że architektura drewniana jest szczególnie narażona na ten klimat. My pielęgnując i konserwując ośrodek korzystamy z produktów V33. Robimy to już na jesień, dzięki czemu na wiosnę możemy skoncentrować się tylko na pracach porządkowych i drobnych naprawach, które ewentualnie mogły wydarzyć się po zimie. Ta zima oszczędziła nasz ośrodek, dzięki temu nie mieliśmy wiele prac i środki, które zastosowaliśmy, no, spowodowały, że drewno zachowało swoją naturalną strukturę.
Jesteśmy na początku naszej nowej drogi, ale już wiemy, że to był dobry pomysł z wybudowaniem drewnianej osady Kalina nad Bałtykiem.